Cześć, jesteś na kanale Vantastyczny Camper, na którym pokazuję, jak zbudowałem kampera z dostawczego craftera. A ostatnie tygodnie pokazuję, jak go przebudowuję po tym, jak przerejestrowałem go na auto specjalne kempingowe. No niestety ostatnimi dniami za częstotliwość wrzucania filmów na YouTube odpowiada pogoda. Jest zimno, no jest zima, to musi być zimno, ale niestety no, przy takich temperaturach nie wszystko da się zrobić. Natomiast jakoś sobie radzę, nie próżnuję. Ale za chwilę zobaczycie sami. No dobrze, słuchajcie, z najważniejszych zmian pozbyłem się wyciągarki, która strasznie hałasowała, i zastąpiłem ją silnikiem do rolety zewnętrznej. Udało mi się kupić taki o uciągu 50 Nm, czy tam o momencie obrotowym 50 Nm. Według instrukcji potrafi podnieść roletę o wadze 90 kg, więc tym łóżkiem też sobie poradzi. Jeżeli chodzi o konstrukcję linek, niczego nie zmieniałem. Jedyne co doszło, to jest już ta wysuwana część, na której będą materace i ona została jakby sprzężona z całym napędem. No i nie będę Wam tutaj opowiadał, najlepiej zobaczcie sami. No jeżeli chodzi o hałas, praktycznie nie występuje w porównaniu z wyciągarką i wszystko się pięknie rozkłada. Także uwaga, 3, 2, 1. No zobaczcie, tu się łóżko opuszcza, a jednocześnie bloczki je rozciągają. Dobra. I do góry tak samo. Łóżko się podnosi, a jednocześnie bloczki chowają tą szufladę. Szufladę, no tą część, na której będzie materac. Dobra, i teraz Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda tu od przodu. Osłony przeciwsłoneczne niestety będą musiały być na czas rozkładania łóżka tak opuszczone, bo inaczej mi się haczy. Jeszcze może coś tam podreguluję, ale jeżeli to będzie jedyny mankament, to nie widzę problemu. Uwaga, patrzcie. Opuszcza się, o, i tutaj ono dojeżdża. Dojeżdża, dojeżdża, dojeżdża i tutaj elegancko mija wszystkie przeszkody i opuszcza się tu.
No jak widzieliście, łóżko działa, jest gotowe, wszystko chodzi tak jak powinno, wieszaki na suficie się sprawdzają, wytrzymują obciążenie, łóżko się rozsuwa. No ten drobny mankament z tymi osłonami słonecznymi, które na czas rozkładania łóżka trzeba tak pyk na szybę, ale to nie jest żaden problem, już tak zostawię, nie będę tego ruszał. Tak jak Wam pokazywałem w filmiku, mógłbym to jakoś tam jeszcze stuningować, dołożyć siłownik, zresztą takie plany były. Natomiast no, ten mechanizm i tak już jest wystarczająco skomplikowany, żeby jeszcze bardziej go komplikować. Łóżko teraz poszło do warsztatu, jeszcze do ostatecznego wzmocnienia i przycięcia. Tu je troszeczkę przyciąłem, nie wiem na ile to będzie widać. No niedużo, ostatecznie tu mogłem 6 cm raptem uciąć, ale zawsze troszeczkę będzie więcej miejsca na głowę. Także tu przyciąłem, wyprofilowałem oczywiście do tego miejsca, w którym się schodzi szuflada. Tak samo tutaj poprzycinałem, ale nie do końca. Tu końcówkę przy tym napędzie do rolet zostawiłem szerszą, bo tam przyjdzie takie to kółko prowadzące po szynie. Tu powklejałem takie poprzeczne wzmocnienia do góry i na dole. Szufladę też już tu wzmocniłem. Ja to oczywiście jeszcze tu od spodu pozamykam, natomiast to pozamykanie będzie miało charakter ozdobny, a nie taki konstrukcyjny, wzmacniający, więc mówię, takie ostatnie rzeczy jeszcze jakieś takie mające na celu usztywnienie tej konstrukcji. A tutaj też z tej strony też to wszystko posklejałem, tu jeszcze jakieś takie poprzeczki podoklejałem. No jest to wszystko takie bardziej stabilne. Także teraz, jak już to wszystko będzie zrobione, to się zabiorę za obijanie tego jakąś gąbką, materiałem, żeby sobie głowy nie rozwalić podczas wchodzenia, no i żeby też to jakoś wyglądało. Zobaczymy. No, łóżko zrobione, zanim je zacznę tapicerować, obijać gąbką, materiałem i tak dalej, to chcę wszystko mieć porobione, no bo to już będzie tak, jak to się mówi, na czysto. Więc jeszcze pewnie z 2-3 dni i ten materiał na nie przyjdzie. Potem je zapakuję w jakąś stretch folię, żeby się materiał nie pobrudził. Ale oprócz łóżka zrobiłem też jeszcze kilka takich, no może niezbyt okazałych rzeczy.
Oczywiście tutaj wewnątrz samochodu. No pierwsza istotna rzecz, znaczy w sumie niewielka, ale moje najmłodsze dziecko w ramach rozgrzewki po jeżdżeniu na sankach usunęło mi tutaj tą deskę, która była na tych drzwiach. To była taka płyta HDF oklejona filcem. No i tak ją musiałem wyrzucić, bo będę wymieniał ten tutaj wózek, który się znajduje z przodu, a jak już będzie wymieniony, to przyjdzie tutaj sklejka. No ta płyta HDF jakby nie tyle nie zdała egzaminu, bo od wilgoci się troszeczkę wybrzuszyła. No ale i tak tutaj całe te drzwi będą zupełnie inaczej zabudowane, więc to musiało zniknąć. Ale na to się musi trochę cieplej zrobić, bo to jednak już jest robota na dworze. Teraz jak coś tu robię we wnętrzu, to sobie włączę dmuchawę i jakoś tu idzie wytrzymać, natomiast jak już będą drzwi otwarte, to niestety. Dobrze, słuchajcie, oprócz drzwi założyłem też tutaj te listwy, do których będzie przymocowane tutaj obudowanie tego sufitu. Zrobię tak ładnie, żeby poukrywać te wszystkie kable, tutaj te wszystkie takie skosy, które byłyby ciężkie do zabudowania. Także tutaj od spodu, jak to będzie ładnie widać, tutaj od spodu przyjdzie po prostu sklejka tak, do góry. Zobaczymy, jak mi tu wyjdzie sufit, to wszystko będzie ładnie, ładnie oklejone materiałem. I to jest z tej strony i analogicznie z drugiej strony zrobiłem tak samo. Założyłem też tutaj tą ścianę. No ona już była, chyba ostatnio Wam pokazywałem. Natomiast już to przykręciłem wstępnie. Na razie górną część, dolnej jeszcze nie robiłem. Tutaj ja wytnę dziurę oczywiście na okno, w którą założę taką roletkę do okna dachowego, żeby można było też sobie to elegancko zasłonić i żeby to fajnie działało. Kupię taką trochę lepszą właśnie do okna dachowego, którą można zatrzymać w każdym miejscu. To będzie tak ładniej. Z drugiej strony będzie identycznie, tylko z drugiej to okno będzie ciut większe. Pospinałem również kable. No tutaj troszeczkę ich idzie. Ale dobra, słuchajcie, tak żeby było widać. Jeden przewód będzie służył do oświetlenia, tutaj ten z tą gotową wtyczką na końcu. Oczywiście ja to utnę, na razie go tak zostawiłem. Jeden przewód będzie służył do podłączenia lampek, które będą tutaj pod łóżkiem. Takie 12-woltowe, jak chłopacy będą tu siedzieli z tyłu, będą sobie mogli zapalić. Nie wiem, jak będziemy gdzieś o ciemku jechać, żeby coś tam poczytać. Jest jeden kabel 3 razy 1,5, dosyć gruby, do sterowania łóżkiem. Jest jeden kabel na 240 wyprowadzony, bo nie wiem jeszcze, jak łóżko będzie podniesione, to być może tam też zrobię jakąś taką lampę tutaj sterowaną z kolei z akumulatora tego hotelowego, nazwijmy to. Nie wiem, jak to będziemy siedzieć przy stoliku, nie wiem, po prostu wypuszczam.
Rzuciłem też jeden taki dodatkowy na 12 V. Nie wiem, no mówię, być może nie wszystkie będą potrzebne, ale wolałem dać jeden za dużo, niż potem jak już zabuduję sufit, a mam to zamiar zrobić na dniach, jak już zakryję sufit, go ocieplę, no to jak cokolwiek miałbym przeciągać, to będzie problem. Te kable tutaj ładnie już pospinałem, puściłem je na razie tutaj. Te do sterowania wychodzą tutaj, bo włącznik łóżka zrobię gdzieś na tej uciętej ścianie. Natomiast reszta kabli tutaj przejdzie na drugą stronę, na tą ścianę. Tu idą też kable od solarów i kable od zasilania wentylatora. Część puszczę tutaj za tą listwą i potem na dół, bo tutaj w tej szafce na dole, będzie się znajdowała przetwornica, akumulator i tak dalej. Natomiast to tak zwane centrum sterowania wszechświatem założę chyba tutaj na tej ścianie. To wtedy te przewody, które idą do tyłu, no nie będę musiał ich tutaj dalej przeciągać. I wydaje mi się takie logiczne miejsce. No ja tutaj ja was opuszczę. Ja tu w wejściu wstawię szafkę, tak jak widzieliście na którymś z filmików. Nie wiem jeszcze, czy z tej strony, czy z tej. Mam dylemat. Wprawdzie tutaj wchodząc będzie trzeba się trochę pochylić, bo jednak będzie łóżko opuszczone. Ale kurczę, będzie łatwiejszy dostęp do klamki. Nie wiem, no to tego jeszcze nie wiem. W każdym razie, gdziekolwiek ta szafka nie będzie, to chowanie w niej bezpieczników, włączników, no takie kłopotliwe trochę w obsłudze, więc tutaj sobie wyprowadzę po prostu na tą ściankę tu przy szafkach, póki to jeszcze wszystko jest rozebrane i tam sobie takie zrobię, mówię, centrum sterowania wszechświatem, włączania ogrzewania, pompy, jakichś tam innych instalacji i tak dalej, i tak dalej. To tyle na dzisiaj, słuchajcie. Robiłem wszystko, żeby ten odcinek zmontować i wrzucić, pomimo tych paskudnych temperatur. Przepraszam za ten szum w tle, ale no tu w busie niestety dmuchawa musi chodzić, bo inaczej jest nie do zniesienia. Tak jak widzicie, no robota powoli, powoli, ale idzie do przodu. Jak się zrobi cieplej, mam nadzieję, że też troszeczkę przyspieszy. Z tym łóżkiem się mordowałem 3 tygodnie, no ale niestety wiele rzeczy w tym samochodzie powstaje metodą prób i błędów. To raz, a dwa. No ja nie mam jakiejś tam presji czasu i pośpiechu wielkiego, wolę coś zrobić dobrze, 3 razy przemyśleć. Dziękuję Wam za komentarze, bo to dzięki Wam między innymi i dzięki użytkownikowi Inteligentny Dom, który wrzucił komentarz pod tytułem zamiast wyciągarki włóż silnik od rolety zewnętrznej, będzie cichy i da radę. Bardzo dziękuję, bo gdyby nie to, to bym walczył z tą wyciągarką.
Ona oczywiście działała, no, to nie chodzi zbyt długo, tylko to jest parę sekund dosłownie przy podnoszeniu i parę sekund przy opuszczaniu, ale strasznie mnie ten hałas irytował, także jeszcze raz bardzo dziękuję za pomysł z silnikiem od Roec, wcześniej sam na to nie wpadłem. No tak jak Wam mówiłem, no jak tylko się zrobi cieplej, to się zabiorę tu za wyklejanie tej podsufitki tam nad szoferką. A jak się nie zrobi cieplej, to będę musiał się uśmiechnąć do kogoś ze znajomych, kto ma taką halę albo garaż, do którego dam radę wjechać tym kolosem. Brama musi być 3 metry wysoka. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że temperatury trochę zelżeją, to też będę mógł więcej filmików wrzucić i parę rzeczy takich niewymagających ciepła porobić. No ale zobaczymy. Jak zawsze proszę Was o subskrypcję. Już mam ich prawie 500, więc naprawdę wielki szacun. Skoro subskrybujecie, to to, co pokazuję, widocznie się Wam jakoś tam podoba. Więc subskrybujcie dalej. Jeżeli Wam się filmik podoba, łapka w górę, jak nie, może być łapka w dół. Komentujcie, cieszę się z każdych komentarzy i tych wysyłanych na priv, i tych takich publicznie pod filmikami. Pomimo tych temperatur życzę Wam ciepłego tygodnia. Wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że uda mi się następny filmik wrzucić dużo wcześniej. Trzymajcie się, tyle z Fantastycznego Campera. Cześć!